Witajcie, cześć, Mateusz z tej strony, witam was w kolejnym odcinku Nieporadnika, gdzie gramy sobie w Legends of Runeterra. Runeterra? Runeterra? Runeterra! Terra Nova! <laughs> Dobrze, wygłupiamy się już, koniec wygłupiania się, bo tu poważna sprawa. Jesteśmy w ekspedycji, czyli w tej takiej arenie jakby z Hearthstone'a, czy w drafcie z Magica w formie Legends of Runeterra. I tak mi się jakoś udało złożyć talię, która przyniosła mi już 6 zwycięstw. Po drodze tylko raz mi się udało przegrać, a poza tym same wygrane. Przy czym, co jest ciekawe w tym trybie areny, to jak się przegra raz, a potem wygramy, to znowu możemy raz przegrać. Więc jakby co dwie gry musimy wygrywać, poza ostatnią bitwą, bo jak widzicie, mamy tylko jedną szansę, żeby wygrać ostatnią siódmą potyczkę. Pokażę wam szybciutko talię, jaką mi się udało złożyć. Jest to głównie talia Demacji, jak widać na załączonym obrazku. Jest trochę zaklęć. Tak naprawdę po jednej sztuce większości kart. Mamy Kalistę i to jest jedyna... To nie wiem, jak to się nazywa, nie pamiętam. I to jest jedyny bohater z tej innej klasy, innej rasy, jak zwał, tak zwał. I nie jest tak często przeze mnie grana. A przede wszystkim my gramy, moi drodzy, uwaga, uwaga, Garenem. Garen to jest mój ulubieniec, po prostu robi furorę. A no cóż, no mocno zdemacjonowana talia, myślę, że się mamy szansę tutaj wygrać. Jeśli nie, no to zobaczymy, jaka jest nagroda, bo nawet nie wiem, jaka jest nagroda z tego triala. To jest mój drugi run. Ten pierwszy, jak widzieliście, miałem 2 zwycięstwa. Tu mam zwycięstw 6 póki co. No i zobaczmy, czy nam się uda dobić to siódme zwycięstwo. Dopiero musimy znaleźć godnego przeciwnika. Ładne grafiki są, nie mogę powiedzieć, ale z drugiej strony wolę ten fun, że tam szukamy godnego przeciwnika z Hearthstone'a. To za poważnie wygląda. O, ziomek ma trzech bohaterów. Ma Tyrandę, ma Thresha i to jest Elisa, jeśli się nie mylę. No i ja mam już taką taktykę, że ja nie chcę tych drogich kart mieć na początku. Ja szukam tanich kart, bo te drogie karty i tak dobiorę. O, i to jest bardzo dobry ziomek, którego mamy. To jest Elisa, to jest Elisa. No dobra, zobaczymy. Zaczniemy od zagrania tego ziomka.
Let your sight protect.
On jak ginie, dostaniemy zaklęcie o koszcie 6 lub więcej.
Track them down.
A póki co zadamy pierwszą krew tutaj. Pierwsza krew się polała, zadaliśmy pierwsze obrażenia. Też dobrze. Możemy dać mu plus 3 plus 3. Fearsome powoduje, że nie może być gościu blokowany przez ziomków, którzy mają mniej niż 3. Więc niestety nic nie zrobię, gościu zaatakuje, zada mi 3 obrażenia. No i nic nie poradzę na to. Mówi się trudno. Ja pasuję.
Wracamy, mamy 3 punkty many i nie możemy nic zagrać sensownego, więc po prostu zaatakujemy. I mamy standalone. Możemy dać mojemu ziomkowi plus 3 plus 3, jeśli mamy jednego ziomka, a mamy jednego ziomka. Więc jeśli zablokuję, na co liczymy, no to mogę teraz dać mojemu ziomkowi plus 3 plus 3. I pytanie, czy nie chcę mu dać też tego bursta. W sensie tego tafa. Mimo wszystko. Daj mu tego tafa. Dostanie tylko 2 punkty obrażeń. A ziomek zagra zaklęcie jakieś, zagraj 3 punkty obrażeń. No dobra. Akurat mu się dobrze trafiło. Dostali... Uuu, Vengeance, bardzo dobra karta. Bardzo, bardzo dobra karta. Dobra, jesteśmy na czwartej rundzie. Trochę szkoda, bo nie mogę chyba dać jemu samemu tego, czy mogę? To jest bardzo dobre pytanie, nie wiem tego. Więc z ciekawości zobaczę.
Laurent Zabon with blade.
Nie mogę. Dobrze wiedzieć. <laughs> Zrąbałem, trzeba było zagrać to. No ale trudno. Piąta runda. No gram mojego Garena, co? Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
We fight for those who cannot.
Spróbujemy 2 razy zaatakować. Uuu. Jest Thresh i on ma niestety
We do what is right.
challenge'a. No trudno, atakujemy. Mamy regenerację, więc to, że gościu ma tego Thresha, aż tak bardzo mi nie przeszkadza. Ja chcę 2 razy zaatakować, żeby z ulepszonym Garenem mieć do czynienia. I mam w następnej turze barierę, w razie czego. Czyli to. Więc jestem w stanie spowodować, że mój Garen przeżyje. Mogę też zabić mu Thresha. When I'm summoned, give other spiders +1 do ataku. Uuu, i mnie moim... Uuu, wow. Nieładnie. Co nie zmienia faktu, że jak on będzie chciał zaatakować tym Threshem, to ja mu go zabiję. Chyba. Pytanie, czy jak go zabiję, jak zrobi blok, to czy to zadziała, czy nie? To jest bardzo dobre pytanie. A zróbmy tak jednak.
Trzeba się trochę pozastanawiać, żeby nie przegrać w jakiś głupi sposób, prawda? Prawda? Zobaczymy, co się będzie działo. Jeszcze gościu ma 3 punkty many. Ja mam w razie czego na barierę, którą chciałem potencjalnie. Okej. Wziął tego ziomka. Ja nie wiem, czego chcę barierować. Tak naprawdę.
Here is the first of many foes.
Pójdziemy tu.
Try me, I dare you!
Zrobimy tu. No i dać mu tą barierę, czy nie? Czy temu dać barierę? Dam temu barierę. Mam nadzieję, że mój Garen nie zginie. Nie pamiętam, co ten ziomek miał w sumie. Jak 6 jednostek zginie, to potem przyzywa Attacking Champion from your deck or hand. Okej, rozumiem. Mimo wszystko zagram to. Tak, to. Przyzywamy dwóch tych Dauntless Vanguardów i dodajemy wszystkim elitom +1/+1, a wszyscy moi są elitami. Spoko.
Stay resolute.
Kolejny Battling Ally strikes all enemies. Zabija wszystkich.
The wicked must fall.
Tylko kiedy ja to muszę zagrać? Teraz? To jest problem, który mam z tym. Czy to jest battling? Czy jeszcze nie? Rozumiecie? Czy to jest dobry moment na zagranie tego zaklęcia? A, czy trzeba było to zagrać po zblokowaniu? Mój błąd. No. I widzicie, i w ten sposób właśnie można sobie. Tak. W ten sposób można sobie bardzo popsuć rozgrywkę.
Demacia will prevail.
Czyli trzeba to było zagrać dopiero, jak gościu zblokuje. Nie lubię tej gry za to. Nie jest logiczne do końca, kiedy te fasty się rzuca wszystkie.
Spoko. Oddam mu pięknym za nadobne. Oddam mu pięknym za nadobne. Nie mogę niestety inaczej zablokować, więc dostanę 6 punktów obrażeń. Żałuję. No, nie ukrywam, że żałuję i jestem zły za to rozwiązanie, bo mógłbym coś innego pograć, nie? W tym czasie. No tak. On zrobił błąd, ja zrobiłem błąd. Jesteśmy w domu. Uuu. For each that died this game, okej. No to jest mocny stronnik. Mam barierę kolejną. To jest 8, to jest 2. Tylko że musiałby ktoś zginąć z mojej strony, a nie zginie. Więc ja chyba zagram. No chyba, że zaatakuję. Weźmy Challengera.
Strength in grace, beauty in the blade.
Zobaczymy, co się stanie dalej. Jestem w stanie zabić tego ziomka. Kolejny ziomek. Mogę zabić obydwu tych ziomków. Ale chyba nie. Chyba tylko jednego chcę zabić. Potencjalnie. I chcę dobrać kartę. Z tego. Really? Nikt nie został. A nie, on został.
Take my helmet.
Mój błąd.
Disgrace.
Nie szkodzi. Nadrobimy to.
Today we turn the tide of war!
Chcemy go zabić, nie? Nie, no muszę go zabić. Chyba że to jest fast, to mogę w następnej turze zrobić, ale tego nie mogę zagrać z kolei. No to muszę go teraz zabić.
No i jak on teraz zaatakuje w następnej turze, a to zrobi na pewno, to ja niestety muszę zablokować tego ziomka. Nie ma innego wyboru. Chyba że da mi zagrać to. Nie dał mi zagrać tego. Jak ma coś do plus do ataku, to zginąłem. Niestety.
Stand strong!
Bo to jest niestety wolne zaklęcie. Więc albo jestem na jednym punkcie zdrowia i żyję, albo jest koniec gry. Zaraz się okaże. Chcę to zagrać. Jeden pocisk wystarczy jakikolwiek. Z drugiej strony chyba może nie mieć w tej talii pocisków. Więc jest szansa. Counter spell. Albo nie. A jednak. Nie może coś celu wybrać chyba. Mam wrażenie. Okej, dziękuję. No teraz dwa zaklęcia spakował. O wow. Wyczyszczone. Dobra, no jest przynajmniej moja tura, gdzie ja będę atakował.
Where are you?
Więc mogę coś kombinować. Pytanie co? To jest kopia. Ja naprawdę nie wiem, czy bardziej mi się opłaca eliminować tych ziomków, czy co? Draining. Nic na draining nie poradzę niestety. A on przyzwał kolejnego Spiderlinga.
One candle for every
Czy on będzie miał... Marelaja. O, to ciekawe.
We will not hesitate!
We will not hesitate. Muszę wszystkimi zaatakować, w ogóle nie ma szans.
You have to get me out of here!
Really? Really? Co gościu zrobił? Aaaa! No głupi jak nic. Wygrałem w następnej turze. W sensie nie wiem, czy wygrałem, ale no ewidentnie gościu nie policzył jakoś ataku. Nie ogarniam tej kuwety. Okej. Nie ogarniam tej kuwety. Nie ma gościu szans.
Come to the light.
Co, zaatakować tym, czy poczekać? Ja zaatakuję. I co? I to jest... Jakbym zniszczył jednego, to mi nadal może zablokować tego ziomka. No więc zostawię tak, jak jest. Strasznie dziwnie gościu zagrał, no. Przecież mógł to wygrać. Mógł to wygrać. Nadal jedyna szansa to, że ziomek dobierze jakieś zaklęcie, które mnie zabije po prostu od tak. W sumie to chcę zaatakować wpierw. Zobaczyć, czy gościu coś zagra. Dobry. Spiderlingi wracają. Poczekam z tym, nie śpieszy mi się. W następnej turze prawdopodobnie mogę to zagrać. Bo też będę miał atak. Okej, ale nie mają overwhelma. A to jest jakby tu najważniejsze w tym wszystkim. Zabij tego ziomka. W takiej kolejności poproszę.
Ten nie może blokować tak swoją drogą. Teraz to zauważyłem. <laughs> Więc trochę szczęścia w tym wszystkim trzeba też mieć. To nie ma znaczenia. Praktycznie. Musi wszystkich zablokować. I w następnej turze po prostu atakuje tym. A nie, no jednak jeszcze pomyślał, bo jest cały czas szansa dla niego. Jeszcze może dobrać ten pocisk. No nie, no chyba atakuje, nie?
Break their ranks!
Zanim mi zrobi coś dziwnego. Dobra, zobaczmy.
We arrived as soon as we could. Good to fight by your side.
Lifesteal! Naprawdę!
The wicked must fall.
Musi go zablokować, pytanie którym, nie? Tym nie chcę, bo nie chcę, żeby dwa razy lifesteala dostał. To jest ironiczne. Po prostu. O wow. Tak naprawdę przegrać mogę przez głupi układ, gdzie on dobierze znowu przyzwie 3 spiderlingi,
Stay resolute.
a ja nie dostanę stronnika. Just saying.
Come closer. I don't bite.
No dobra, to przegrał.
Charge!
Tak naprawdę wystarczyło, żebym jednym zaatakował.
To the field!
Ale nieważne. Jakkolwiek ich poblokujesz, to przegrałeś.
It will all be over soon.
Dziękuję bardzo. Ah!
You dare!
Śmieszne jest to, że od razu robi finish, mimo że się animacja jeszcze nie skończyła.
<laughs> Naprawdę, ja zrobiłem błąd przez tą kolejność, nie? Że nie wiem, kiedy do końca tego fasta zagrać jeszcze. O, trial bonus, 2000 doświadczenia. Proszę bardzo, kuferek dostałem. A i Vault mi się tu na wyższy poziom zrobił, więc teraz będę miał taki zestaw we wtorek, jak mi się to otworzy. 7 wygranych jest zdecydowanie lepszą nagrodą. Tak mi się wydaje. <laughs> 7 a 2. Claim Rewards. Champion Capsule! 3500 shardów. O, Thresha i Zero dostałem. Miło mi. To jest od pajączków. To jest dziwny ziomek. Dobra, a to wszystko było? Ok. I teraz właśnie, jakbym chciał znowu zrobić embarka, to kosztuje to albo 3000 shardów, albo 300 monet, które się kupuje za prawdziwe pieniążki, albo ten token. Ja ten token dostałem jeden, więc dlatego mogłem raz zagrać. Ale jeszcze wejdźmy sobie w te rewardsy, bo jeszcze mamy Silver Chesta. Wiecie, co mi przypominają te chesty? Eternal. Taka gra karciana. <laughs> Dokładnie takie same była koncepcja z chestami, które się upgrade'owały jeszcze. Ten Vault to jest idealnie przykład nagród z Eternala, gry karcianej, w którą też jakiś odcinek był kiedyś na moim kanale. Jakby nie było. Dobra, to chyba wszystkie były nagrody. Chyba mi się skończyło. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Proszę bardzo, Dariusz na czele armii. Na do widzenia. Zostawcie oczywiście łapkę w górę. Było trochę emocji, myślę. Była to ciekawa rozgrywka. Subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej Legends Runeterry, czy nie. Bo jestem ciekaw. Jeśli wyrazicie to poprzez łapkę w górę, to oczywiście jest to jakaś opcja. Ale możecie też właśnie wyrazić to w komentarzu, że chcecie więcej. To pogram. Ile tych kart jest? No, trochę kombinacji w kartach jest. Zdecydowanie. Gdzieś tam wyczytałem, że można wykombinować jakoś tak, żeby mieć dwa razy tego samego bohatera nawet na planszy, mimo że normalnie jak się go dobierze do ręki, to się zamienia w zaklęcie. Więc są jakieś takie potencjalne te, chyba że to naprawili, bo może to był bug w jakiejś wcześniejszej becie. Na forach widziałem po prostu strategię, gdzie ludzie pisali, że można to zrobić. Gra jest, no myślę, że ciekawa. Ma swój urok. Ma swój urok. A questy nie wiem tak naprawdę, kiedy się resetują, bo zrobiłem je i nagle o 19 mi się dodały kolejne dwa questy, więc nie wiem, jak jeszcze questy działają. Czy działają podobnie do Teamfight Tactics, gdzie one są na dany tydzień, cały zestaw questów i można mieć tylko trzy aktywne, czy jak to zrobione, nie wiem do końca. W tym odcinku to tyle. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!